Cześć, tutaj Leszek z kanału YouTube Kuba Kuba. Jestem w Osobowicach we Wrocławiu. Tutaj mamy mapkę. Jestem w Lasie Osobowickim przy strzelnicy. Co jest? Strzelnica. Tutaj w tym miejscu istniał obóz o charakterze szkoleniowym NSDAP i została tutaj strzelnica. Nie będę pokazywał. O, strzelnica jest tu. Strzelają panowie. Tam są fundamenty baraków. Zaraz tam podejdę. I tutaj był właśnie obóz. Jeszcze po dawnej bramie powinna być jakaś tam ta. I basen przeciwpożarowy tutaj został. Tutaj mamy właśnie stare zdjęcie, apel poranny tej partii, czyli szkoleniowy, już wtedy się szkolili. Później niedaleko Grodziska powstał obóz Służby Pracy Rzeszy, RAD. 216 mężczyzn podlegało, szkolili się. To było, jeżeli tutaj będziecie, kaplica Kornów, tutaj niedaleko Grodziska, to tutaj był ten obóz. Warto tutaj przyjechać, sobie popatrzeć. No i też był ośrodek opieki dla ubogich kobiet w 1911 dla 130. I mamy tu historię Lasu Osobowickiego do 1945 roku. Tu miał być park Korn, tutaj właściciel, wydawca taki się przyczynił do wycinki tych drzew i tak dalej. Podejdę teraz do tego właśnie, co pozostałości, do tego basenu. Wszędzie są takie stare, zaraz to pokażę, stare fundamenty. O, po tym właśnie obozie szkoleniowym. Barierki to ustawione już teraz, a tutaj był, widzicie, bardzo podmokły teren, omszałe fundamenty. Podejdę do jednego, bo tego to już nie będzie. Co nie? Tutaj też stanowisko obrony przeciwlotniczej powinno być. Bunkier z czasów II wojny światowej, ale nie mogę go namierzyć. Ale pokażę jeszcze fundamenty tego. O tutaj. Chyba tam są. O, proszę, zobaczcie. Już mi się nawet nie chce podchodzić. Wszędzie są takie rozrzucone Fundamenty tutaj. Proszę, po całym lasku. Właśnie tutaj był ten obóz szkoleniowy. Tam jak szedłem też są ścieżki. Na Google dacie i znajdziecie to. A tu jest ta strzelnica. I po drodze też są tam ruiny. Tam dalej. Już nie będę podchodził. To takie wystające właśnie fundamenty. No i idąc dalej napotykam na takie omszałe fundamenty. To było dosyć duże. Tego było tutaj. Widzę tych baraków. Tam strzelnica. Tutaj znowu takie zielone, wystające. To właśnie to, co było. No i teraz jest zima. To jeszcze widać. W lecie tego nie będzie widać, bo będzie zarośnięte. Niektóre rzeczy trzeba po prostu oglądać wtedy, kiedy jest jesień albo tego. Jeszcze się zbliżę do bramy wjazdowej, do tego ośrodka. To było dosyć duże, tutaj nie było drzew. No i brama wjazdowa tutaj jest, proszę bardzo. O, tam jest strzelnica, tu jest brama wjazdowa. Tam z tyłu jest parking, to jest taka główna droga. Tutaj nie można wjechać. I tak wygląda tutaj lasek. I wszędzie są pozostałości fundamentów. No i widać tutaj więcej schody. Proszę bardzo, tam drugie. No i tutaj jest pozostałość po tym dawnym obozie. Fundament dobrze lany. No i mamy, nie wiem, czy to z bunkra, czy nie. Wejście, proszę bardzo. Gdzieś tu było stanowisko tej obrony, ale po prostu to wygląda już na bunkier. Czy to należało do tego obozu, to ja wam nie powiem. Za mało mam informacji. Jest płyta, o, na którą wszedłem. Proszę. No i druga strona. Trzeba by było po prostu poczytać więcej. O, tutaj też było wejście. Już jest zasypane.
Także szczątki tych informacji, które tam są, no to Wam przekazuję z Lasku Osobowickiego. Tam jest Odra, dawna przystań parowców. No i tutaj wędrując trzeba uważać, bo można niestety, ale wpaść. Tutaj jest schron. Właśnie to chyba tutaj był ten schron. Powiem Wam szczerze, wędrując tak można po prostu nieopatrznie gdzieś wpaść. O, tu jest jedna dziura, tu są fundamenty porozrzucane. Tam jest druga dziura, czyli tutaj ten schron z czasów II wojny światowej, to już chyba był w czasie pierwszej. O proszę, nie będę tutaj tykał, zasypane, a może się to zawalić. W każdym razie tak ten teren wygląda. Ciekawe miejsce, Las Osobowicki, fundamenty, parking, ulica Osobowicka, Odra tam jest. Jakbyście chcieli wiedzieć, poruszać trzeba się bardzo, ale to bardzo spokojnie i ostrożnie, bo mogą jeszcze jakieś dziury tutaj być. No teraz to ja się poruszam. O proszę. Jakiś wywiecznik czy coś. O. Tak? No. By kamyczka tam wrzucić? Może? Jakby było. Co? A nie, zasypane jest.